Cześć!
Witamy Was! Jedziemy do New Jersey. Właściwie już jesteśmy w New Jersey. Przekroczyliśmy granicę Manhattanu i wjeżdżamy do New Jersey wyspy.
Z ciekawostek jeszcze raz, tak jakby jak patrzycie na Manhattan, to wszystko na prawo od Manhattanu to jest dalej stan Nowy Jork, a jak tylko polecicie na lewo od Manhattanu przez rzekę, jesteście w New Jersey.
Teraz
I mamy taki plan, że jedziemy gdzie, Zaklina?
najpierw jedziemy do outletu, ponieważ fun fact jest taki, że tutaj na New Jersey, jeżeli chodzi o ubrania i buty, macie 0% podatku. Czyli generalnie jakby outlet tutaj jest jeszcze tańszy, nawet jeżeli miałby takie same ceny jak w outlet.
Nie no, nie 0%, kilka tam.
0%, girl, I read this, zrobiłam research. 0% macie ubrania i buty. Jeżeli chodzi o akcesoria, macie tam albo 7, albo 9%. Jeżeli chodzi o jakieś inne rzeczy, tam też zobaczyłam jakiś procent 3,5, ale nie mam pojęcia, co to było, więc nie będę was wprowadzać w błąd. Jest taniej.
Dobra, shopping shoppingiem, potem jedziemy na Jersey Shore, to też sobie zobaczcie na mapie, to jest zarąbiste. Jak macie cały ten półwysep Jersey, znaczy to w sumie jest mainland, to tam idzie taka malutka nitka.
Nitka, no.
I tam są bary, restauracje, beach cluby i tak dalej, także idziemy coś poplażować barowo.
Tak.
Z Lią, która siedzi za nami.
Dokładnie. Z Lią. Patrzcie na to, właśnie jesteśmy na New Jersey, jedziemy, zobaczcie, patrzcie, co się dzieje. Właśnie ląduje samolot. Cześć? United se ląduje teraz. Mocne!
A patrz, za nim kolejny w kolejce.
Gdzie on jest? O Jezu, faktycznie kolejny! Ale busy lotnisko. No, mają co robić. Ja! Jakie porycie! Mega wolno leci. O co mu chodzi?
What?
Strasznie wolno leci, czaicie to?
Co to jest?
Jakby stał w powietrzu. What the...
That was weird.
That was so weird. Jesteśmy na miejscu. Nasz pierwszy stop to, uwaga, Gap. Może coś znajdziemy dla małej. Zobaczcie, jakie słodkie. Mi się jeszcze to podoba, to jest ekstra. Super, super materiał na takie upalne dni, ekstra. 50% off. No i git, no. To są ceny. A tutaj kwiatuszki.
Lia, co robisz? Dziewczyny w akcji? Wow, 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 wow. Wow.
Słuchajcie, wyszliśmy z Gapa, weszliśmy do Nike. W Gapie się tak obkupiliśmy, w sensie my to tam dupa, ale Lia, wow.
Lia.
I naprawdę bardzo, bardzo tanio. Wszystko było minus 70, minus 50. Super, super tanio, turbo tanio. A jak jeszcze macie tutaj swój social security number na przykład, albo macie kolegę, albo koleżankę, która tutaj go ma i możecie go podać, to jeszcze jest 40% taniej. Czajcie to? I teraz zobaczcie, jesteśmy w Nike. Patrzcie, jakie tu są pieces.
No sztos! I wszystko jest naprawdę bardzo tanie. No to co? Shopping. Tutaj jest też, słuchajcie, Eternal Hype, więc mamy tutaj, zaraz wam pokażę, zarąbiste rzeczy. Jak na przykład Ponton Supreme, <laughs> ale super. Jeżeli jesteście sneakerheadem, to musicie przyjść. Koniec, kropka. Tam było wszystko. Tam generalnie było to, czego nigdzie nie ma. Były, oczywiście ceny były prawdziwe, tak? Nie były to outletowe ceny. Czyli i tak były outletowe, bo jakbyście chcieli poszukać takich egzemplarzy online, no to byście zapłacili prawie 2 razy tyle. Więc sneakerheady, serio, to jest kurde miejscowa 1000. Ja tam prawie po prostu poległam. Nie kupiłam nic. Dobra, słuchajcie, właśnie wyjeżdżamy, jak widzicie, zapakowani po prostu po uszy. Naprawdę jesteśmy w szoku. No nie zakładałam, że będzie tak dobrze, jeśli chodzi o zakupy, a tu się okazało, że obkupiliśmy się jak cholerka. Liya też zadowolona tutaj, bo naprawdę mnóstwo rzeczy kupiliśmy dla dzieci.
No Liya miała najlepszy dzień.
No, Liya miała najlepszy dzień, tylko chociaż w sumie ty też. No więc tak, podsumowując, świetna destynacja. Jeżeli chcecie wpaść do outletu i naprawdę znaleźć fajne, fajne przecenki z fajnymi markami, to bardzo serdecznie polecamy, żeby tutaj przyjechać. Nie ma aż tyle ludzi, więc też jest bardzo przyjemnie. I słuchajcie, tydzień temu chyba, czy 2 tygodnie temu, pojechaliśmy do też innego outletu i jest to ten największy taki bardzo znany outlet, jeśli chodzi o marki premium, takie bardzo marki premium. Wszystkie outlety wszystkich marek są, oprócz chyba Chanel i Hermès. I tam byliśmy wtedy, nagraliśmy dla was coś, natomiast nie mogliśmy skończyć tego vloga, bo złapał nas tak ogromny deszcz, że no nie było to możliwe, natomiast ja tam złowiłam, zobaczycie, ja tam złowiłam rybeczkę, słuchajcie, zaraz zobaczycie, to wam wrzucę jakieś tam fragmenty, które próbowałam nagrać. Powiedziałam tylko, że jedziemy do takiego outletu.
To jest Rootbury Common Premium Outlet. To jest podobno najlepszy outlet w Ameryce.
Tak. Taki ma ranking, to też wpisywałam w goglach.
Taki ma ranking.
No więc dobra, zobaczymy, no. Słuchajcie, tak to wygląda, złapał nas deszcz w ogóle. To są takie po prostu budynki. No i tak to wygląda, jak taka mała wioska po prostu.
Wioska cała, no olbrzymie to jest.
Tak, cała wioska outletu.
No tak, to są wszystko sklepy.
No i jesteśmy na miejscu, słuchajcie, myślałam, że to będzie taki jeden wielki shopping mall, a jest to po prostu taka właśnie mała wioseczka ze sklepami. Piękna pogoda nas złapała, jak widzicie, pada cały czas. O, Liya też ma parasolkę szykowaną, no i co? Lecimy na pierwsze zakupy.
Siuba, jakie słodkie. To jest super, to mi się strasznie podoba. Szkoda, że już Liya nie jest taka mała. Liya to już dorosła pannica. Ale to też jest takie super słodkie, co? Mega słodkie. Bardzo, bardzo mi się podoba. I taka słodziućka, ciucia sukieneczka. <laughs> Jestem wariatka. Jak nasze zakopiańskie takie. Zobaczcie na to, to jest w ogóle ekstra. Pa. Super vibe, mega, mega, mega mi się to podoba, ta chłopczyka. Dobra, uciekam stąd, bo jeszcze będę chciała kolejne dziecko. Nie, give me a break. Byliśmy tutaj teraz w Polo Ralph Laurenie dla dzieci i patrzcie, co nas tutaj złapało. Ludzie biegają po zakupy w pelerynach, cali mokrzy. No nic, a ja stoję pod daszkiem i przeczekam to. Słuchajcie, jesteśmy teraz w Diorze, bardzo lubię. Czasem jak sobie pomyślę, że chciałabym coś wyrzucić pieniądze w błoto, to wtedy przychodzę tu. Tu jest torebka za, uwaga, minus 45%. Przeliczyłam, sprawdziłam wszystkie stronki w Europie.
Minus 40.
Nie wierzę. 45% minus 45.
Ale ja chcę coś pokazać twoim widzkom, mianowicie sukienkę tutaj, przecenioną z 27 tysięcy dolarów <laughs> na 13 500.
Dobra, Dominik dalej się jara, to jest po prostu haute couture, więc to jest normalne, ale dobra, rozumiem, że faceci mogą nie wiedzieć, jest to.
100 tysięcy złotych za sukienkę.
Ej, ale ta, no zobaczcie, no.
No.
Ona ma dwa kolory, jest baby pink i przechodzi do takiego właśnie malinowego ze złotym. Kocham. 45%. A to jest ta sama torebka.
Mhm.
Świetny dzień. Kocham ten dzień. Zobaczcie, i ma właśnie dwa kolory. Jezu, kocham. No śliczna jest, to jest totalnie ja, totalnie. Czekam, aż zapakują i spadamy. Czajcie na to. Nie mam słów. <laughs> Słuchajcie, dostaliśmy nawet komunikat na telefon, każdy z nas, że jest to jakaś wyjątkowa sytuacja i że mamy natychmiast jechać do domów, że jest jakiś powodziowy stan, więc czekam na Dominika, Liję i dziadka i spierdzielamy stąd. A teraz jedziemy autostradą na Jersey Shore, żeby zobaczyć się z naszymi znajomkami i zjeść porządnego homara z bułą. Uwaga, Saint Tropez. Czy wy widzicie tą nazwę? Kocham. A tutaj moja ziomeczka Julitka. Jakby co, to na terapię do niej. <laughs> Proszę bardzo. Czy to jest London Eye? No. Jersey Shore. Patrzcie na to. Dominik na to idzie z Julitą. Ja, no nie ma opcji. Nie ma opcji, ja się boję takich rzeczy.
Słuchajcie, jesteśmy teraz w domku. Padły nam telefony. Słuchajcie, padł telefon Dominika, padł telefon mój, padł nawet nam iPad. Wszystko nam padło i nie dograliśmy do końca tam na miejscu już. W każdym razie wróciliśmy i teraz zrobimy dla was zakupowy haul. Dominik się obkupił. Proszę bardzo. Ale Liya jak się obkupiła. Zobaczcie. Jakie słodkie ogrodniczki. Później mamy taki kombinezonek kwiatuszki.
Patrz na ten dresik.
Ja.
No, tutaj muszę wam pokazać. Nike.
Tutaj jest Nike, tutaj jest Nike.
No.
Tutaj mamy komplecik dla Lii. Taki dwuczęściowy, słodziutki komplecik.
Tutaj mój drugi zakup, Nike'eczka. Buciki do biegania. To jest to najgorsze, czyli kupujesz buty po to, żeby się zmotywować, żeby pójść pobiegać po Central Parku. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Aha, ja już to widzę.
Outlet Nike'a, zapłaciłem za dresik i za buty 5 stówek. Czy wy to rozumiecie?
Za cały dres i za naprawdę zarąbiste buty do biegania. That's a deal, that's a bargain. To jest na prezent, słuchajcie, dla takiej malutkiej dziewczynki. Nie dla Lii, ale słodkie to?
Jak ktoś lubi, normalnie kosztują gdzieś w piku po 5-6 stów, tutaj kosztowały 200.
I teraz słuchajcie tego, to też jest prezencik dla jeszcze innej dziewczynki. <laughs> Tutaj mamy cenę 13 dolarów i to było tak, że niby to jest 13 dolarów, ale przy kasie wszystko było o 3, 4, 5 dolarów tańsze. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, ale ta bluza zamiast 13 dolarów kosztowała 8. Kolejna rzecz. <laughs> Dominik, check, polóweczka, takie fajne. Następna rzecz, to jest z myślą, jak już troszeczkę dorośnie. Zobaczcie, jakie fajne! Czajcie, jaką będzie miała stylówę. Tutaj wzięliśmy takie krótkie spodenki, bardzo fajne. Krótkie spodenki, no bo tak jak mówiłam, jest bardzo gorąco. Tutaj mamy dresik dla Lii. I jeszcze jest do tego bluza. Cute. Kolejna rzecz. Ogrodniczki, słodziaki z takiego super fajnego materiału. I tutaj zobaczcie, jakie słodziaki! I naprawdę zapłaciliśmy bardzo tanio. A teraz przechodzimy do mnie. Isn't this cute? Następnie. Aha, aha. Patrzcie na ten detal. Kocham takie rzeczy. To jest taka cute bluzeczka i w ogóle bardzo fajny materiał i bardzo lubię taki baby blue. Tutaj mamy, no właśnie, bardzo mi się podoba, że len, aczkolwiek patrzcie, jedną noc w torbie, nie? I od razu do prasowania. Liya, zostaw! Liya, zostaw, Liya. Liya. <laughs> Nagrywać z dziećmi.
Tu taki fajny zestawik kupiłem od Pokazać?
Bardzo tanio. No, ten zestawik jest ekstra.
Z leciutkiego materiału taki komplecik na plażę. Trochę ciemno jak na plażę, ale fajne.
Taki o. No, także tak, jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z naszych zakupów i na pewno tam wrócimy, bo nie zdążyliśmy wszystkiego obejść, a naprawdę jest warto. Jak będziecie tutaj kiedyś i będziecie mieć chwilę czasu, to bardzo polecamy, żebyście wpadli do New Jersey, bo naprawdę jest tanio. Very good! Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i do następnego odcinka. <laughs> Buziaczki, trzymajcie się, pa pa!